Siemanko, dzisiaj jesteśmy w mojej takiej jakby zbrojowni. Pokażę wam wszystkie rzeczy, które w niej są. To tak. Tutaj mamy plecak, jak widzicie tutaj, firmy Jackson. Saperka, nożyk firmy Jackson, latarka z paralizatorem, tutaj latareczka, tutaj się włącza paralizator, proszę bardzo, jest paralizator. Kolejna rękawiczki, latareczka mała. Przejdźmy do pudła, to ja tutaj zdejmuję. A w pudle materac, pucha po Liptonie i tam się znajduje bielizna, no takie ciuchy na zmianę. Kolejny nóż, coś taki jakby bidon do picia, bransoletka z parakordu, kolejna latareczka, zegarek i nóż motylkowy. Dobrze. Przejdźmy do góry. Znajduje się tutaj dwie biodróweczki i mój portfel. Tutaj jest takie torebeczka na szyję. Kolejny plecaczek Bosch tym razem. Tutaj i kolejny plecaczek. Dobrze, przejdźmy do zawartości tego plecaka. Już tutaj, jak widać, firmy Jackson. Bardzo dobry plecak. Otwieramy. Tutaj, jak możemy zauważyć, rękawice kolejne, kolejna latareczka przyczepiona, kolejny nożyk, a w środku pokazuję, muszę różnych rąk. Taka moskitiera, żeby nas komary nie gryzły, folia, tam jest, no i jeszcze śpiwór. No, to tyle w tej największej kieszeni. Przejdźmy do kieszeni tej. Tutaj apteczka. Nie będę już wyjmował. Kolejna kieszeń. Tu akurat w tej kieszeni nic nie mamy. Dobrze, potem ją zamknę. Przejdźmy do kieszeni górnych, czyli tutaj. Tutaj znajdowała się saperka.
A teraz tak, jest żyłka, jakieś tam przypony, gaz do zapalniczek, zapalniczki, kolejna latareczka, multitool, sztućce takie fajne, które zakupiłem w Decathlonie. O takie. Tutaj łyżeczka i widelczyk. Tutaj. Przejdźmy do kolejnej kieszeni. Znajduje się tutaj całe zaopatrzenie moje. Czyli jakiś klej, coś w tym stylu. O, coś takiego. Ja tutaj powyjmuję. No i zestaw do szycia. Dobrze, to by było na tyle. Jeszcze raz przelecę wszystko, pokażę.
Są bariery,
I cześć!